Szanowni Państwo, zaprosiliśmy Państwa na konferencję prasową dotyczącą śmigłowców wielozadaniowych dla polskiej armii, ponieważ ta sprawa budzi ostatnimi czasy wiele emocji. Chcieliśmy tą sprawę raz na zawsze rozstrzygnąć, poinformować, jakie są dotychczasowe działania Ministerstwa Obrony Narodowej, jakie będą planowane działania Ministerstwa Obrony Narodowej, na jakim etapu, etapie tego postępowania się znajdujemy. Jak Państwo wiecie, dwudziestego siódmego marca, cztery dni temu w poniedziałek, wpłynęły oferty wstępne od trzech oferentów na śmigłowce zwalczania okrętów podwodnych. Są to oferty od firmy Świdnik i od firmy Airbus. Natomiast w przypadku śmigłowców dla wojsk specjalnych są to oferty z mieleckiej firmy Sikorski, z, ze Świdnika, z firmy Leonardo i trzecia oferta to jest firma, oferta firmy Airbus. Planujemy zakupić osiem śmigłowców dla wojsk specjalnych i także śmigłowce dla, do zwalczania okrętów podwodnych, które będą miały również funkcję ratownictwa morskiego, co bardzo ważne, i w zależności od tego, jak będą kształtowały się warunki cenowe, jest to możliwość od czterech w pierwotnym założeniu do zwiększenia oferty później do możliwych kolejne cztery śmigłowce. Jeszcze raz podkreślam, dzięki temu mamy większą elastyczność w zakupie tego sprzętu, w zależności od warunków finansowych, które zostaną zrealizowane, wtedy będziemy pozyskiwali taką, a nie inną ilość tego sprzętu. Jesteśmy teraz na etapie składania ofert wstępnych, a de facto ich analizy. Chciałbym Państwu uświadomić, jak duże to są dokumenty, bo każda z takich ofert to jest metr sześcienny dokumentów. To są tysiące stron, które teraz analizują urzędnicy Inspektoratu Uzbrojenia. Po zanalizowaniu tych ofert wstępnych przejdziemy do fazy dialogu technicznego. Następnie będzie, będą złożone już oferty ostateczne, które będą zawierały cenę. Taka jest procedura zakupu śmigłowców, ponieważ to budziło duże emocje, jak one są zakupowane, w jakim, w jakim będą terminie będą złożone oferty ostateczne. Jeżeli będą spełniały wszelkie wymagania przewidziane prawem, to nie zależy oczywiście od nas, wtedy przejdziemy do fazy testów kwalifikacyjnych śmigłowców. Będziemy równolegle rozmawiali na temat offsetu, ponieważ tych, w tym postępowaniu przewidziany jest offset na zakup tych śmigłowców i później będzie już kwestia wyboru, konkretnej oferty wyboru tego śmigłowca. To pokazuje pewien etap działania, który musi przejść Inspektorat Uzbrojenia zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa i w wyniku tego, że to postępowanie zostało przeprowadzone bardzo szybko, bardzo sprawnie do tego etapu. Dla porównania nasi poprzednicy mniej więcej do tego etapu, bo te postępowania były nieco różne, ale mniej więcej do tego etapu doszli po dwóch latach trwającego postępowania. Ministerstwo Obrony Narodowej pod kierownictwem pana ministra Antoniego Macierewicza doszło do tego etapu postępowania po trzech miesiącach. To jest różnica w tym, jak podchodzimy do zakupów, do sprawności, do szybkości postępowania, natomiast są pewne ograniczenia czysto ludzkie. Trudno pewne sprawy załatwiać w przeciągu dwudziestu czterech godzin, bo to jest fizycznie niemożliwe, nieosiągalne. Uważamy i chcę podziękować tym wszystkim pracownikom, którzy do tej pory brali udział w postępowaniu, za ciężką pracę. To jest naprawdę bardzo sprawne postępowanie.
W związku z tym, że idzie ono bardzo szybko, jednym z głównych kryteriów tego postępowania, jednym z istotnych kryteriów obok oczywiście ceny, kwestii związanych offsetem jest terminowość dostaw śmigłowców, tak żeby te, które są najbardziej potrzebne dla polskiej armii, były dostarczone sprawnie, szybko. Nie ma dzisiaj potrzeby pozyskiwania śmigłowców szkoleniowych czy śmigłowców testowych. Jeszcze raz podkreślam, to wynika ze sprawności tego postępowania, które zostało przeprowadzone, jak również z kwestii związanych z konkurencyjnością. Do przetargu przystąpiła również firma Airbus. Gdybyśmy chcieli wybrać na przykład śmigłowce testowe od jednego z oferentów, no mogłoby to rodzić wątpliwość, czy to już ten oferent jest wybrany do dostarczenia wszystkich śmigłowców. Żeby nie naruszać transparentności tego postępowania, podjęliśmy decyzję, że nie ma zasadności, nie ma takiej pilnej potrzeby, żeby śmigłowce testowe już w tym momencie były w polskiej armii, bo jesteśmy przekonani, że bardzo szybko, bardzo sprawnie oferenci dostarczą te śmigłowce. Pytania o konkretne terminy, o oceny, to są pytania dzisiaj do oferentów. My ze swojej strony jesteśmy gotowi w każdej chwili przystępować do kolejnych faz postępowania poza tymi elementami, które prawem są przewidziane. I to, jak szybko, jak sprawnie zostaną dostarczone te śmigłowce, zależy już od tych trzech oferentów, od Świdnika, Mielca i francuskiej firmy Airbus, która z nich, w zależności, która z nich sprawniej za odpowiednią cenę przedstawi, prze, przedstawi oferty tych śmigłowców, tak szybko one będą pozyskane. Jeszcze raz podkreślam różnicę w tempie prowadzonego postępowania między, między nami a między poprzednikami. Jest ona niemalże dziesięciokrotna. Chciałbym też podkreślić, że nie ma zagrożenia i tutaj odnoszę się do wielokrotnie opowiadanych swoich słów, nie ma zagrożenia, jeżeli chodzi o śmigłowce w Polsce. To jest, to nie jest tak, że to jest sprawa nieistotna dzisiaj w państwie, ale poza śmigłowcami zwalczania okrętów podwodnych, których resursy, czyli możliwość ich używania wychodzą około dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i rzeczywiście tu jest dość pilna potrzeba operacyjna, to pozostałe i śmigłowcami dla wojsk specjalnych, to resursy pozostałych śmigłowców, na przykład śmigłowców transportowych, śmigłowców Mi dwa, wychodzą około między dwa tysiące dwudziestym szóstym a dwa tysiące trzydziestym piątym rokiem i po zakończonych tych postępowaniach, po rozstrzygniętych, będą oczywiście realizowane kolejne postępowania na zakupy śmigłowców. Natomiast warto zwrócić obiektywnie uwagę na to, że w sytuacji, w której brakuje w Polsce obrony powietrznej, w sytuacji, w której brakuje środków rozpoznania, bo nie zostały te zakupy zrealizowane przez poprzedników, to sprawa zakupu śmigłowców budzi nadzwyczajne emocje. Jeszcze raz pokazuję i warto tutaj spojrzeć na dokumenty urzędowe, dokumenty nie tylko wytwarzane dzisiaj w Ministerstwie Obrony Narodowej, bo czy to ćwiczenia Zima dwa tysiące siedemnaście, czy to inne analizy realizowane w Ministerstwie Obrony Narodowej pokazują, że dzisiaj największymi bolączkami polskiej armii to jest kwestia obrony powietrznej, największą bolączką polskiej armii jest również kwestia artylerii dalekiego zasięgu i te dwa programy są realizowane. Śmigłowcy jakkolwiek, oczywiście, że ważne, bo to są, nie budzi wątpliwości, nie są sprawami dzisiaj, które są największą bolączką, poza tymi dwoma przetargami, które dzisiaj Sprawnie w Polsce realizujemy i warto na to spojrzeć od tej strony. Resursy, jeszcze raz podkreślam, śmigłowców wychodzą nawet do dwa tysiące trzydziestego piątego czy trzydziestego szóstego roku, a obrony powietrznej nie mamy dzisiaj w Polsce praktycznie w ogóle. W związku z tym bardzo jasno można sobie odpowiedzieć na pytanie, co jest dzisiaj kluczowym zadaniem. I tu jest też pytanie do naszych poprzedników, jak były realizowane przetargi na zakup uzbrojenia dla polskiej armii, dlatego że na pewno nie wynikały one z potrzeb polskiej armii. Strategiczny przegląd obronny, który dzisiaj realizowany jest w Ministerstwie Obrony Narodowej, pokazał konkretne zagrożenia, a decyzje o tym, które postępowania, jak sprawnie i w jakim tempie będą podejmowane, nijak miały się do potrzeb, potrzeb polskiego wojska. Nie potrafimy tego zrozumieć, ale jeszcze raz pokazuję, nie lekceważymy z żadnego z wymagań, bo polska armia wymaga zasadniczego przezbrojenia, zasadniczej modernizacji. Tego nie uda się zrobić w przeciągu roku, dwóch, bo to są zapóźnienia wieloletnie, wielodziesięcioletnie, bym powiedział. Natomiast trzeba budować ten system w sposób zorganizowany, w sposób przemyślany i warto nie emocjonować się bardziej tymi elementami, które są istotne, ale mniej, aby zastanowić się nad tym, czy ten system budowy, modernizacji polskiej armii jest spójny i jest przemyślany. W naszej, w naszej ocenie dzisiaj są konkretne priorytety, które wymieniłem, które mam nadzieję w tym roku będą sprawnie realizowane. To tyle z mojej strony.